Na szczycie w Londynie zapowiedziano powstanie koalicji chętnych do wsparcia Ukrainy. Po 2 latach zaostrzenia konfliktu Europa chce wziąć większą odpowiedzialność za przyszłość Ukrainy. Wielka Brytania i Francja z Keirem Starmerem i Emmanuelem Macronem dążą do stworzenia niezależnej od NATO struktury obronnej. Celem jest odstraszenie Rosji, zabezpieczenie interesów Europy i przetestowanie gotowości do działań wojskowych. Ale czy Europa rzeczywiście wyśle wojska na Ukrainę? Historycznie unikała takich interwencji na wschodzie. Ostatnie miały miejsce na Bałkanach i w Libii. Wyzwania są ogromne, Niemcy i USA są przeciwni, Rosja grozi eskalacją, a brak jest formalnego mandatu do podjęcia takich działań. Zełenski chce gwarancji bezpieczeństwa. Wie, że Ukraina nie może polegać na nieskończonym wsparciu Zachodu i potrzebuje nie tylko broni, ale także obecności wojskowej. Polska, kraje bałtyckie i Wielka Brytania są gotowe wspierać, ale Niemcy i Włochy obawiają się prowokowania Rosji. Dla Polski to ogromne ryzyko. Już teraz pełnimy rolę logistycznego centrum wsparcia dla Ukrainy. Wysłanie wojsk europejskich może uczynić nas celem ataków hybrydowych. Jeśli Trump ograniczy pomoc dla Ukrainy, Europa stanie przed twardym wyborem, czy realnie wesprze Ukrainę, czy pozwoli na jej osłabienie. Koalicja chętnych to na razie raczej deklaracja niż gotowy plan. Historia mówi, że Europa woli rozwiązywać sprawy przez handel niż przez wojnę, ale presja rośnie. Czy Europa zrobi krok naprzód, czy pozostanie w miejscu? Komentujcie.